Przyszłam z moją rodziną, która mieszka w Sędziszowie Kieleckim. Dzisiejszy dzień jest niezwykły. Rocznica jedenastego listopada, który łączy nas wszystkich kochających Polskę, kochających Boga. Myślę, że ten dzień wzruszył nas ogromnie, wszystkich, którzy byli dzisiaj w tej świątyni Opatrzności. To, że została zbudowana, to jest wielka potrzeba serca wszystkich nas, Polaków. I cieszę się ogromnie, że mogłam doczekać tej chwili, być z rodziną dzisiaj. Żałuję bardzo, że moi wspaniali rodzice już nie żyją, bo mój ojciec i mama pochodzili z Wołynia, szczególnie kochali Boga. Mój ojciec jako wolontariusz inżynier budował kościół w Sędziszowie. Jest jego tablica z jego nazwiskiem. To jest wielki dla mnie zaszczyt. Na pewno byłby bardzo szczęśliwy. Ja pragnę tylko, żeby Bóg błogosławił nas, szczególnie tutaj w Warszawie, bo nie zawsze wszyscy są tacy, którzy chcą wspierać czy pomagać, ale myślę, że z czasem wszyscy się naprawią i będziemy wszyscy razem szczęśliwi. Wielkie Bóg zapłać za dzisiejszy dzień i za możliwość bycia w Świątyni Opatrzności.